Cześć, jesteśmy na jarmarku w Paczkowie wielkanocnym. Trochę pogoda nie zachęca, dlatego nagrywam od środka namiotu. Trochę ludzi chodzi, ale deszcz pada straszliwie. Straganików też jest trochę. Pyszny bigos za 5 zł. Dużo ciast, dużo palm. Jest fajnie. Przestało padać troszeczkę, więc można się rozejrzeć. I mamy dużą palmę. Dużo ciasta, dużo jedzenia. I palma. I oczywiście przytulna chatka.
Początek dzisiejszego odcinka był z Paczkowa, a zakończenie będzie z ogrodu, bo nigdzie dzisiaj się nie wybieram. No, a z takich ciekawostek to plaga, którą przechodziłem jakiś czas temu, gdzieś tutaj dam linka, <laughs> zatoczyła kolejne koło i jedna osoba, która nie uczestniczyła w tym przedsięwzięciu, właśnie dzisiaj uczestniczy w tym <laughs> przedsięwzięciu, także totalne współczucie, ale jeszcze jest gorzej, bo przyjechała nas odwiedzić Gosia. Trzeba sobie odpocząć, pogadać, zobaczyć jarmarki. I ją też plaga dorwała, także <laughs> największy poszkodowany jest Gosia tutaj. Niestety. No tak ogólnie to już chyba wiosna zaczyna się. Roślinność już puszcza pąki. Także można pospacerować trochę po ogrodzie. Maliny też wystartowały. Już wzrastają. Z kamyków, które Gosia wczoraj ułożyła, jeden wciąż stoi w jakiejś absurdalnej pozie. <laughs> Także czemu nie? Eska po spacerze dwukolorowym psem się stała. <laughs> Dobra, z ciekawych tematów jeszcze jakie się tutaj dzieją, to jutro Magdalena Przytulna Chatka będzie być może na jarmarku w Głuchołazach. Więc możliwe, że tam ją będziecie mogli spotkać, ale to będzie... Gdy ja to publikuję, będzie już po jarmarku, także być może ją spotkaliście tam. <laughs> Jakoś tak dziwnie. No. Zasadnicza zaleta posiadania Switcha jest taka, że jak telewizor został zaanektowany na maraton bajek Disneya, to ja wciąż mogę sobie grać. Mogę sobie postawić i grać sobie zdalnie. <laughs> Albo bardziej ciasnawo mogę sobie... <laughs> O, granatem rzuciłem. <laughs> No, jak myślę sobie, że jak kiedyś będę zmieniał konsolę, to będzie to kolejna jakaś konsola hybrydowa. Telewizor i noszenie. No i może będzie pewnie też ten Steam Deck, bo tam to zawsze jest normalny komputer, bo jak się Nintendo Switch zestarzeje, no to już nie będzie dało się go zbytnio użyć. A Steam Deck, no to będzie normalnym komputerkiem, więc w razie czego będzie to komputerek. Można podłączyć klawiaturę, myszkę, monitor, zainstalować Linuxa. Tam już jest Linux i grać. Ale na razie działam na Switchu. <laughs> No, to na dzisiaj będzie chyba tyle. Nic szczególnego się nie wydarzyło, tak jak wspominałem. Ale widzieliście kawałek jarmarku w Paczkowie. Jutro może zobaczycie kawałek jarmarku w Głuchołazach. Więc chyba nie będzie aż tak źle. Także dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zapraszam Was na kolejny już jutro. Także dzięki, hej!